Witamy w kolejnym odcinku z gry War Thunder i oglądamy powtóreczkę właśnie w jadącym czołgiem z tej gry T trzydzieści cztery z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego. Już w ostatnim odcinku, znaczy w jakimś tam jednym z ostatnich odcinku, odcinków pokazywał bitwę tym czołgiem znany już wam Kutatus. A teraz mm, pokażę osoba, która w zasadzie jest bardzo doświadczonym lotnikiem w grze World of Tanks, czyli dowódca mm, dywizji trzysta szesnaście pr0zac.
Witam serdecznie. War Thunder, nie World of Tanks.
Dobrze? War Thunder. Aha, ojejku, no wybaczcie.
No nie szkodzi.
Dobrze powiedziałem, dywizja czy brygada? Nie.
To, to jest generalnie, można powiedzieć, szwadron albo dywizjon na nasze polskie, ale powiedziałeś World of Tanks, a nie War Thunder.
Aha, aha, aha. No, no, przebaczcie, wybaczcie. Yy, Teraz właśnie yy, zaczynasz od ostrzału yy, samolotu. Yy, Nie jest chyba prosto taki samolot zniszczyć, nie?
Jak trafisz, jest dość prosto, tylko problemem jest trafienie w ten samolot. Jeżeli zmienia kierunek, leci szybko, jest dość daleko, to nie jest to takie proste. No jeżeli jest blisko, na małej prędkości, jest to duży samolot, leci na wprost, nie zmienia kierunku, to powiedzmy, że jest to wykonalne. Parę razy mi się to zdarzyło w tej grze.
Oczywiście w grze War Thunder, wybaczcie za pomyłkę początkową, na jednych, na tych samych mapach właśnie są bitwy w powietrzu i są bitwy lądowe, ale oczywiście też i samolot niszczy czołg i czołg może zniszczyć samolot.
Oczywiście.
I chyba dlatego postanowiłeś poznać też tą dolną bitwę czołgami, nie? Czy dlaczego zacząłeś też jeździć czołgami w grze War Thunder?
Powiem tak, no latam samolotami tu już od ponad półtora roku, jeśli nie więcej, więc nawet z samej ciekawości, jeżeli wprowadzili czołgi, to musiałem zobaczyć, jak one wyglądają, ale też nasz dywizjon zajmuje się również czołgami, nie tylko samolotami, więc no trzeba, że tak powiem, być w temacie przynajmniej trochę, na tyle, na ile się da. A w czołgi jeżdżę głównie, szczerze mówiąc, tylko tym czołgiem, bo go lubię, odstresowuje mnie to, jest to bardzo wyluzowujące zajęcie, powiedzmy.
To może teraz warto kilka słów. Oczywiście teraz zniszczyłeś tego T D K Stuga, nacierając na niego i niszcząc go pociskiem.
No tak. Chciałem go unieruchomić, ale niestety silnik mu się nie wyłączył po pierwszym strzale, więc go blokowałem, aby się do mnie nie odwrócił i mnie nie skarcił za tą próbę.
I, i... Mhm. Czyli gdzie takiego e, Stuga trzeba, e, gdzie mu trzeba strzelić, żeby właśnie e, porządnie go unieruchomić?
Żeby go porządnie unieruchomić, to zależy od której strony. Jeżeli chcemy go tylko unieruchomić, można od boku mu strzelić w tył w silnik, albo od tyłu zupełnie w silnik. Ewentualnie można od przodu strzelić go w tą klapkę kierowcy, prawda? Więc wtedy też nie będzie mógł się ruszać. Ewentualnie można go strzelić w jedną gąskę, później w drugą i wtedy objeżdżać, bo na jednej też może się jeszcze kręcić. No i opcji jest bardzo dużo, prawda? Zależy od której strony podjeżdżasz, jakie, jakie masz podejście, prawda, do tego sztuga.
Nie powiedzieliśmy jeszcze właśnie jednej rzeczy. Co to jest za mapa i co właśnie chciałeś zaplanować tym czołgiem na tej mapie?
To jest mapa dżungla na dwa kapy. My mamy jeden kap pod swoimi respami, oni mają drugi pod swoimi respami. W bitwie chodzi o to, aby utrzymać swój i zająć przeciwnika. Moim planem było, korzystając, że moja drużyna raczej się zatrzymała przy naszym kapie i go broni, pojechać po cichu się przemknąć i samemu spróbować zająć ich kapa. No niestety realia troszeczkę wpłynęły na moje założenia w tej bitwie. I tutaj jest chyba mniej więcej już ten moment, gdy drużyna moja prosi o wsparcie na naszym kapie, ponieważ tam sobie nie dają rady i dlatego zaczynam wracać z powrotem.
Mhm. Jak widać, czołg, wiadomo, T trzydzieści cztery w grze War Thunder jest z drugiej ery, tak?
E, tak, to jest druga era. Na bitwach realistycznych battle rating dwa i siedem, więc nie jest to najwyższy battle rating jak na drugą erę, bo może to być trzy zero, albo tu się mogę mylić, może nawet i trzy trzy jest na drugiej erze.
Mhm.
Więc nie wrzuca go, jeżeli jeździmy tym czołgiem i samolot, który wzięliśmy, nie jest też z wyższym battle ratingiem, nie wrzuca nas też zawsze na najlepsze czołgi niemieckie z drugiej ery, tylko czasami na te ciut gorsze, prawda?
I dlatego właśnie ten czołg jest taką fajną zabawką dla ciebie. Charakterystyki tego czołgu. Widzimy, że lufka chyba siedemdziesiąt sześć milimetrów z dobrą penetracją.
Zgadza się. No powiedziałbym, że na to, co spotyka ten czołg, nawet bardzo dobrą. Jest w stanie, strzelając w odpowiednie miejsce, prawie każdy czołg zabić jednym strzałem.
O, teraz y, podpaliłeś i zniszczyłeś.
Tak jak widać. <laughs> Dokładnie.
O, tu y, robi się niezła zadyma, widzę, ale te...
Tak, bo tu mój przyjaciel do mnie niechcący strzela, chyba mnie nie widzi. Z tego gęstego promyczka.
Ale tak jakbyś się nie przejmował troszeczkę tym.
Nie no, to jest tylko dwudziestka, więc raczej nie ma szans, żeby mnie jakoś specjalnie uszkodzić, nawet jeżeli we mnie strzela.
Ale strasznie nawala, nie?
Tak, tak, to straszny chaos wprowadza, <laughs> jak widać.
O ja pieprzę. I to nie jest bot.
Nie, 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 to jest człowiek.
Oh my god.
O to właśnie na początku pytałeś, to z czegoś takiego właśnie tam strzelał ktoś w samoloty próbował. To było T sześćdziesiąt, o tak jak teraz widać.
No, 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 no. I z, z takich właśnie... Następny zniszczony y, czołg i znowu y, niemiecki y, sztuk.
Sztuk.
Czyli tych sztugów w tym meczu sporo ubiłeś.
No tak, tak, jakoś tak się złożyło, dużo ich było. Kolejny sztuk.
Kolejny sztuk. Co one są takie miękkie?
Nie, ja po prostu strzelam e, zawsze mniej więcej w to samo miejsce i od frontu i to skutkuje. Strzelam je e, w, z prawej strony od działa w ten wizjer, to jest chyba klapka te kierowcy, prawda, taka szpara. Nie jestem przekonany, szczerze mówiąc, bo nie jestem jakimś bardzo doświadczonym czołgistą, ale wiem, że w to miejsce zawsze skutkuje na sztugu i generalnie na większość czołgów z tej ery niemieckiej.
Y, ale y, jak tam właśnie, nie jesteś bardzo doświadczonym, a jak tam odkrywanie, ile już masz tych czołgów odkrytych, ile już rozegrałeś bitew w War Thunder czołgami?
Eee, w War Thunder czołgami rozegrałem no na pewno kilkaset już bitew, myślę, że tak koło pięciuset, sześciuset. Większość e, właśnie na tym czołgu, bo go najbardziej lubię. U Rosjan mam odkryte e, w zasadzie już wszystko do czwartej ery. No i większość odkrywałem właśnie tym, prawda? Na tym T trzydzieści cztery z czterdziestego pierwszego roku mam już chyba ponad tysiąc kili. No wiadomo, nie są to wszystko gracze, bo tutaj też zalicza boty, artylerię, wszystko co naziemne, ale myślę, że tak z siedemset, sześćset na pewno tam ludzi było już zabitych.
Trzeba przypomnieć, że
Bo jakoś na botach się nie skupiam też po prostu, bo one nie mają wpływu za bardzo na bitwę, prawda?
oczywiście dla tych, którzy teraz oglądają, a nie wiedzą, nie grali jeszcze w War Thunder czołgami czy samolotami, odkrywanie, ekspienie właśnie wygląda w ten sposób, że mm, można ekspić jednym czołgiem prawie wszystko, ale chyba się coś pozmieniało, bo kiedyś tak było, nie?
Znaczy, kiedyś można było bez żadnych, że tak powiem, problemów ekspić nawet pierwszą erą, piątą erę. No, szło to trochę wolniej, ale dało się to zrobić. Teraz działa to w ten sposób, że szybko idzie odkrywanie czołgów o jedną erę różnicy tylko. Jeżeli są dwie ery różnicy w górę lub w dół, to dostaje się już znacznie mniej expa.
Czyżbyś nie przypadkiem teraz zniszczył samolot?
No, nie do końca przypadkiem, bo celowałem w niego.
Tak, tak, no właśnie widziałem, że strzelałeś, tylko tak to wyglądało, jakbyś prawdopodobnie nie do końca trafił, a jednak spadł i pokazało, że został zniszczony przez ciebie, nie? Czyli...
Nie no, trafiłem go, trafiłem, tylko nie było go widać, bo w momencie trafienia już był schowany za górą, prawda? Ja z dużym wyprzedzeniem przed niego strzelałem.
Aha, aha.
No, nie do końca licząc, prawda, że na pewno go strącę, ale jak się nie próbuje, to się na pewno nigdy nie uda, prawda?
No, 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 wiadomo, no co trzeba zrobić, no trzeba strzelać o wiele przed nim, w, w linię, gdzie on leci, tak żeby pocisk i samolot w tym samym momencie spotkali się w jednym punkcie. To nie jest takie proste.
No tak, bo jeszcze trzeba uwzględnić opad pocisku, prawda, tego czołgowego, bo jeżeli jest to duża odległość, no to trzeba strzelać dużo powyżej.
No.
Jeszcze oczywiście to jest kwestia działa, jakie masz, prawda, bo niektóre mają wyższą po prostu prędkość pocisku, więc on aż tak nie zdąży opaść na danym odcinku.
Chyba zdecydowanie. Jak wiadomo, w bitwach zręcznościowych jest to chyba zdecydowanie prostsze, bo tam widać dokładnie chyba jak poleci ten pocisk, a w, w tych bitwach realistycznych już trzeba wszystko na czuja brać, nie?
Masz, strzelając z czołgu do samolotu, masz tą kropeczkę taką jak na arcade'zie, latając samolotami przed samolotem, która mniej więcej mówi, gdzie trzeba strzelić.
No.
Ona nie pokazuje dokładnie, gdzie trzeba strzelić, ona bardziej pokazuje tak naprawdę tor lotu tego samolotu, prawda? I daje taki punkt odniesienia, dzięki któremu jest łatwiej. Nie jest to tak, że dokładnie strzelając w tą kropkę zawsze trafisz po prostu. Tym bardziej, że zanim doleci pocisk, samolot może wykonać jakikolwiek mały manewr, prawda? Więc już zmieni ten tor lotu.
Mhm. Słuchaj, dla początkujących czołgistów polecasz granie na początku w bitwach zręcznościowych, czy lepiej już pojeździć w realistycznych?
Powiem tak, dla takich zupełnie, zupełnie początkujących można na początku troszeczkę chociaż pojeździć na tych bitwach zręcznościowych, żeby wyczuć chociażby samo strzelanie, prawda? Jaką trzeba poprawkę odkładać, bo tam masz pokazane zawsze, czy twój pocisk trafi, czy nie po prostu. A tutaj nie masz już tego krzyżyka takiego pokazującego, czy trafisz i czy przebijesz, bo tam nawet to jest nim pokazane. I trzeba już strzelać bardziej na wyczucie i wiedzieć samemu, gdzie chcesz, w jaki moduł ten czołg po prostu trafić, prawda?
Tu właśnie widzimy jeden na jeden ze Stugiem znowu bitwa. Ten Stug ma jakąś taką strasznie króciutką lufkę.
Tak, bo to jest pierwszy sztuk.
Pierwszy sztuk. Ale no i, i właśnie widać, że celujesz specjalnie w tą prawą stronę, ale przeżył to.
Bo było troszeczkę pod kątem i dlatego przeżył. Jakbym strzelał w to miejsce centralnie na wprost, myślę, że by tego nie przeżył. <laughs> Ale tutaj już troszeczkę uciekałem mu po prostu, bo on jest, jak widać, unieruchomiony, prawda? Teraz już wysiadł.
Mhm.
Nie chciałem mu się po prostu też wystawić, wolałem strzelić nawet trzy razy, ale siebie nie dać trafić.
Nie wiem, to już który ósmy sztuk zniszczony przez ciebie. No jesteś...
Oj, wiesz co, nie liczę dokładnie.
No, no, no właśnie też, też nie liczę.
<laughs> Pamiętam tylko wynik końcowy.
No, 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 no. No i co teraz? Jaki plan dalej?
E, tutaj, jak widać, tam w którymś momencie, tak jak mówiłem, się cofnąłem, wyczyściłem naszego kapa i tutaj już zacząłem jechać z powrotem na ich kapa, się przedzierać. Troszeczkę tak miejscami rzadziej uczęszczanymi, można powiedzieć. Tu niestety dostałem bombkę od samolotu.
O!
Tego pana wcześniej zabiłem.
Yy...
<laughs>
A, czyli specjalnie poszukiwał cię. Widać, że teraz z jego kamery jak odlatuje ucieszony.
Tak, tak. Znaczy też, no, zabił mnie, powiedzmy, też trochę na własne życzenie, bo widziały mnie inne czołgi, bo tu do mnie jeden z, z jednym się ostrzeliwałem z przodu, jeden tam z daleka mnie próbował namierzyć, więc jeżeli on mnie zaznaczy, prawda, taki czołg, to ten z samolotu widzi mój znacznik i jest mu dużo łatwiej mnie znaleźć i trafić.
Bitwy realistyczne mają to do tego, że ten czołg może jeszcze się odrodzić, nie?
Tak, jako że jest to średni czołg, to ma dwa respawny na jednej bitwie. Na bitwach symulacyjnych też yy, średnie czołgi mają dwa respawny.
Jeden respawn mają chyba te takie najcięższe czołgi.
Wszystkie ciężkie czołgi i najcięższe T D-ki mają jeden respawn.
Aha, czyli jeżeli chodzi o ciężkie czołgi, to wszystkie, nawet te niższej ery, nie?
Tak, tak, tak. Nawet te z drugich herbo, bo chyba tam się zaczynają ciężkie czołgi.
Mhm. A te najlżejsze czołgi?
Yy, najlżejsze, te, które na-, mają w nazwie, że jest to lekki czołg, mają trzy respy nawet.
Aha. A tak się spytam z, z ciekawości, yy, najwyższa era lekkiego czołgu to jest jaka?
Mm, wiesz co, nie jestem na sto procent przekonany, ale chyba one są wszystkie na pierwszej erze. Być może jest coś na drugiej gdzieś. Ale nigdy lekkimi czołgami nie jeździłem, więc nawet nie pamiętam, szczerze mówiąc.
Aha, aha.
No tutaj znowu następne zniszczone czołgi.
Tak, bo w tej chwili już zostałem y, sam po prostu przeciwko części tam ich drużyny, jeżeli dobrze kojarzę. I próbuję po cichutku naszego kapa oczyścić. Tu mam sztuga, z lewej strony podjeżdża jeszcze jeden czołg.
O, to było...
Trochę szczęście mi dopisało, bo rzuciłem artylerię przed sztuga, zacząłem się cofać, on wjechał centralnie pod nią w momencie jak spadła i akurat go nawet zabiła.
Y,
To mi bardzo pomogło, ponieważ z dwoma mogło być ciężko.
czyli w zasadzie y, wykorzystywanie y, artylerii przydaje się nie tylko, żeby z góry popatrzeć na mapę, ale żeby wypłoszyć jakiś czołg albo i zniszczyć, jak tobie się właśnie udało w tej sytuacji.
Tak, jeszcze jeśli chodzi o niszczenie, to szczerze mówiąc, no nie, nie ma jakiejś wielkiej skuteczności ta artyleria moim zdaniem, ale efekt psychologiczny na pewno jest, jeżeli ktoś gdzieś stoi, się kampi, a tu nagle zaczyna po prostu dżihad się dziać wokół niego, wszystko zaczyna wybuchać, tumany kurzu. Nawet też przeszkadza to gościowi w celowaniu, bo gorzej widzi, prawda, przez ten kurz.
No, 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 no. O, jakiś czołg jedzie.
To jest bot, dlatego tak jakoś bardzo poważnie go nie traktuję, jak widać.
Czyli boty też potrafią jechać?
Tak, tak, boty jeżdżą. Na niektórych mapach to je, jedzie nawet tam dziesięć czy kilkanaście botów w którymś momencie wyjeżdża razem. Jest to jednym z zadań, żeby je zabić. Wtedy jest dużo łatwiej wygrać bitwę, jeżeli się wybije je wszystkie. No,
Właśnie, właśnie widać, jak, jeżeli ktoś jeździ tak bardzo irracjonalnie, że yy, w zasadzie yy, minął cię i pojechał dalej, yy, to znaczy, że bot, czy go rozpoznaje się też po jakimś niku, albo...
bot ma nad sobą po prostu tylko nazwę maszyny, tak jakby, prawda? Nie ma żadnego niku. Jeżeli widzisz człowieka, to masz nad nim jego nick i nazwę maszyny. Trudniej jest na bitwach symulacyjnych. Tam już musisz właśnie, tak jak mówisz, po jego zachowaniu chociażby się domyślić, czy to bot, czy nie.
No. I powoli chyba yy, wrog, wrogie czołgi yy, się kończą.
No, w tym momencie już zabiłem im wszystkie czołgi, zostały im samoloty, dlatego nie wjeżdżam na tego naszego kapa, on jest w tej chwili neutralny, ja wcześniej tylko po nim przejechałem, żeby nie był ich i odjechałem na bok, bo mają samoloty, łatwo by im było mnie znaleźć, bo tak nie mają nade mną znacznika, nie wiedzą, gdzie ja tak naprawdę jestem.
A to był właśnie ich ostatni bombowiec.
Ale y, to naprawdę był bardzo trudny strzał.
Tak, tak, to <laughs> powiedziałbym, że jeden na, nie wiem, dwadzieścia może tak można trafić.
No jak widzieliście, yy, strzelił i prosto w skrzydełko, skrzydełko poleciało w jednym, bombowiec w drugim, czy ciężki myśliwiec. Yy, nie wiem, co to było.
To był y, bombowiec Henkel sto jedenaście.
Bombowiec. No, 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 no.
To taki, no, <laughs> niemiecki można powiedzieć, jeden z największych bombowców, jakie są.
Oczekiwanie na wyniki, no to oczekujemy na wyniki, to yy, podyktuj coś tam.
No, tak więc wynik tej bitwy przedstawia się tak. Będzie to jedna asysta, jeden bot, czternaście czołgów i dwa samoloty. No i jedna śmierć z mojej strony z ręki samolotu, prawda?
Mhm. Dobra, yy, no to
No wynik myślę do, dość dobry, <laughs> nawet jak na ten czołg.
ja myślę, że y, niespotykana ilość y, zniszczonych dwóch samolotów, to chyba nie zdarza się zbyt często, nie?
No tak, przede wszystkim to mnie, szczerze mówiąc, przekonało, żeby wysłać do ciebie tą powtórkę.
No i pokazać y, graczom, że y, właśnie to nie jest tak, że y, czołgi mm, mają strasznie przesrane przez te samoloty, ale da się, da się walczyć właśnie w jednej, na jednej mapie y, y, samoloty i czołgi, tylko na co trzeba uważać, żeby...
No trzeba uważać, jeżeli nie chcemy być zabici przez samolot. Po pierwsze, jeżeli kogoś zabiliśmy, szczególnie w ciężkim czołgu, gdzie mamy pewność, że on na pewno teraz już ma tylko samolot, e, trzeba zmienić pozycję, bo na pewno nas łatwo znajdzie, a wielu jest takich, którzy się w ten sposób chętnie zemszczą, prawda? Dodatkową opcją jest to, że jeżeli widzi nas czołg przeciwnika, to może nas wyświetlić dla swojego bombowca. On wtedy widzi już z daleka znacznik nad nami i może nas zabić, prawda? Więc to jest dodatkowa sprawa. Jeżeli jesteśmy dobrze schowani gdzieś w lesie, żaden czołg nas nie widzi, to to, żeby nas zabił jakiś bombowiec, wręcz graniczy z cudem, prawda? Bo musi fizycznie odnaleźć nasz czołg, to pudełeczko gdzieś tam chowające się w krzakach. Więc nie jest to wtedy dla niego takie proste.
Czyli ym, twój klan, y, twoja dywizja chętnie przyjmie czołgistów, czy tylko lotników?
Tak, oczywiście. My prowadzimy w tej chwili nabór zarówno czołgistów do trybu realistycznego, do trybu symulacyjnego, tak samo pilotów do trybu realistycznego i symulacyjnego. Również ostatnio otworzyliśmy International, więc będziemy też powoli zbierać także ludzi z całego świata.
No, jako że tam osiągamy jakieś sukcesy, to jakoś jesteśmy rozreklamowani. Ostatnio zajęliśmy drugie miejsce w tym rankingu osiem na osiem, prawda, tych bitew klanowych na ostatnim podliczeniu, więc jakoś tam staramy się poziom trzymać. Ludzie do nas przychodzą. No, robimy co możemy, żeby przynosić chlubę naszemu krajowi na arenie międzynarodowej, prawda?
No to bardzo się z tego powodu cieszę, że jesteście topowymi lotnikami, nie wiem, czołgistami też. No i co? Dzięki za pokazanie meczyku, za wytłumaczenie kilku ciekawych spraw i oczywiście zapraszam wszystkich czołgistów i lotników z gry War Thunder, aby wysyłali mi na podany poniżej adres jakieś świetne meczyki. To dzięki, pr0zac.
No, dzięki również jeszcze tylko jedną rzecz. Chciałem jeszcze w takim razie wszystkich czołgistów zaprosić do kibicowania czołgistom z naszego trzysta szesnastego dywizjonu w obecnie odbywającym się turnieju międzynarodowym Gladiators. Jest to oficjalny turniej War Thundera sześć na sześć w czołgach właśnie. Właśnie mecze są transmitowane, można oglądać, na pewno podpatrzeć jakieś ciekawe taktyki od bardziej doświadczonych czołgistów.
No to trzymamy kciuki. No i na razie trzymajcie się.
Dzięki wielkie, na razie.